Nowoczesne centrum medyczne, wybitni lekarze wielu specjalizacji i innowacyjne technologie. Tak możliwie najkrócej można przedstawić Medical Magnus Clinic, mieszczące się przy ulicy Kopernika w Łodzi. Klinika specjalizuje się m.in. w leczeniu nietrzymania moczu najnowszą technologią SonoCare. Zabiegi są mało inwazyjne, bezbolesne i bezpieczne. Brzmi wspaniale, jednak zastanawiam się, co na ten temat myślą lekarze. Dlatego do rozmowy zaprosiłam znakomitego urologa, doktora nauk medycznych Kamila Burzyńskiego. Panie doktorze, czy problem nietrzymania moczu jest problemem częstym i czy dotyka też tych młodszych kobiet?
Tak, nietrzymanie moczu w zasadzie dotyczy około 30% kobiet i to nawet kobiet w młodszym wieku.
W takim razie, co powinno nas skłonić do wizyty w gabinecie lekarskim?
Kobieta, która nie może zdążyć do toalety w przypadku wystąpienia parcia na mocz, to jest już taki pierwszy objaw, że powinna zgłosić się do lekarza urologa w celu ewentualnej pomocy, bo ten okres jest okresem najlepszym do terapii, która nie jest terapią zabiegową, czyli do fizjoterapii, ewentualnie zabiegów stymulacyjnych, takich jak urządzeniem SonoCare. Urządzenie SonoCare jest urządzeniem, które wytwarza nam nanoultradźwięki, które stosujemy na przednią ścianę pochwy. I to jest na tą część, która ma bezpośredni kontakt z pęcherzem moczowym i z cewką moczową. Stosujemy podstawowo 3 zabiegi w okresie odstępu jednego miesiąca. Później taki zabieg powinien być powtórzony po 6, ewentualnie po 12 miesiącach.
Panie doktorze, muszę zadać to pytanie. Czy zabiegi są bolesne i sprawiają jakiś dyskomfort pacjentkom?
Zabiegi stosowane urządzeniem SonoCare są zabiegami niebolesnymi. W zasadzie po zabiegu kobieta może wrócić do pełnej aktywności.
Zdecydowałam się na wykonanie zabiegu na nietrzymanie wysiłkowe moczu, które pan doktor mi zaproponował. Zabieg SonoCare jest komfortowy, trwa krótko i polecam w ogóle ten zabieg wszystkim kobietom, które mają problem z wysiłkowym nietrzymaniem moczu.